Wiem co to. To jest cieniowane dookoła. Tak, cieniowane czarnym dookoła. Ja to troszeczkę inaczej robiłam. Fakt, bo tutaj, no, ładnie to wygląda, ładnie to wygląda. To można na różne sposoby robić. Naprawdę na różne sposoby to można robić. Ja właśnie chyba już wiem, dlaczego Hania, no właśnie, mi to wszystko przygotowała, bo ja już takie zdobienie robiłam i wycieniowałam je paint żelem dookoła. Inny sposób, bardziej na mokro. To jest to zdobienie z Batmanem. I tutaj zamiast czerwonego koloru można oczywiście dać sobie brokatowy czerwony kolor, bo ja tutaj mam gładki. I jak to wycieniować? To jest naprawdę fajne, szybkie, proste do cieniowania, bo ona tutaj, ta dziewczyna to robi hybrydą z tego co widzę i pędzelkiem takim mocno rozczapiżonym, ale efektu końcowego jak faktycznie to wycieniowała nie widać, bo tam coś tam zaczęła robić, ale nie dokończyła, więc nie dziwota, że ten filmik tak nie do końca może posłużyć jako tutorial. Tu kilku elementów brakło pokazanych i zapraszam Was serdecznie do kursu Halloween. Tutaj jest nawet pokazany Halloween, Halloweenowy, to jest jedno ze zdobień z kursu Halloweenowego. Cały kurs jest dedykowany osobom początkującym, więc każdy z Was sobie oczywiście poradzi. Są trzy poziomy, pierwszy dla taki najłatwiejszy, później drugi, potem trzeci. Żeby się nie przerazić, bo tutaj w trzecim poziomie mamy naprawdę już takie dość skomplikowane zdobienia, ale spokojnie mamy pierwszy poziom, człowiek się rozmaluje drugi i dopiero w trzecim poziomie lecisz z takimi, że tak powiem, grubszymi zdobieniami.